Tajemnicza paczka na kotle oznacza, że zaczynamy powoli nowy sezon grzewczy. A co w tej paczce, zobaczycie za chwilę. Cześć, witajcie na kanale Bufor i Drewno. Lada chwila zacznie się już nowy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci na dwadzieścia cztery. Pora zrobić przygotowania naszej instalacji do nowego sezonu, a zaczniemy przygotowania od tajemniczej paczki. Paczka, którą pokazałem na wstępie filmu, leży sobie tutaj na naszym, na naszym piecu, czyli kotle. A zaczniemy otwieranie tej paczki, ponieważ te rzeczy, które są w środku, będą nam za chwilę bardzo potrzebne do nowego sezonu. Rozciąłem w międzyczasie paczkę, żeby lepiej było dla Was widać, co tutaj do mnie przyszło. No niestety musiałem złożyć takie pewne zamówienie poprzez internet, bo podczas gdy nie ogrzewałem, y, domu, to zrobiła mi się mała awaria. Otóż niestety dwa zawory termostatyczne, które mam założone na grzejnikach, y, kątowe, po dwunastu latach zaczęły przeciekać. Są to zawory firmy Hertz. No prawdopodobnie zebrały się jakieś brudy albo po prostu ta woda gdzieś tam była też już słabej jakości i albo były po prostu kupione lata temu i też one nie były może strasznie idealne. W związku z tym niestety w jednym pokoju zaczęło mi kapać i w ostatniej chwili uratowałem panele, ale profilaktycznie również, również w drugim pokoju też wymienię, bo w tym samym czasie one były zakładane. Zdjąłem już głowicę. Jak zdjąłem właśnie już głowicę, ta głowica, którą tutaj widzicie, ma trzydzieści, trzydzieści milimetrów ma tutaj nasze zakręcenie, natomiast one były starszego typu, to znaczy dwadzieścia osiem i pół bodajże, trzeba było mieć przejściówkę, żeby można było głowicę nowego typu założyć. To oczywiście bardzo dobrze działa i do końca działało bardzo dobrze. Tutaj są, jak pamiętacie, dwie baterie i fajnie to działała ta głowica. Natomiast teraz zamówiłem cały zestaw, bo jednak cenowo opłaca się ten zestaw zamówić cały i do dwóch pokojów. Powiem szczerze, że nie otwierałem paczki. Zobaczymy, co tu będzie widać. Zobaczcie. Kupiłem dwa takie same zestawy. Jest to firmy Diamond. E, zarówno jak i głowica, jak i ten zawór cały, a właśnie tutaj zaczęło mi z tego, z tego zestawu lecieć. Tu jest taka ręczna, ręczne przykręcenie, natomiast tutaj z tego zaczęło kapać. Zaczęło mi podkapywać pod panele. Dobrze, że zauważyłem i ten zestaw trzeba będzie założyć lada chwila. Tak samo jeszcze jest drugi. Profilaktycznie również Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Również wyjmę. O, momencik. Jeżeli chodzi jedną ręką, to tak jest ciężko założyć. Zobaczcie. Tak wygląda ten drugi zestaw. Kupiłem dwa. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Patrzyłem na testy takich zestawów i w ogóle tych zaworów termostatycznych i powiem szczerze, bardzo dużo ludzi zachwala tego Diamonda. Nie wiem, czy będzie dobry, czy nie. Zobaczymy, co te opinie internetowe nam tutaj poradzą. To jest oczywiście na pół cala. I zobaczymy, po prostu tylko będzie trzeba tą część wymienić. To niepotrzebne, to wszystko zostaje. Tą część będziemy wymieniali zarówno w jednym i drugim kaloryferze. Natomiast tutaj mamy też powiedziane, jaka jest temperatura, jaka jest, jaki jest gwint. Tutaj właśnie mamy tą te trzydzieści milimetrów. Możecie sobie zobaczyć końcówki przyłączeniowe, gwint nakrętki mocującej, jaka klasa ciśnieniowa, klasa temperaturowa i przepustowość minimalna, jaka tutaj też występuje do centralnego ogrzewania. Mamy tutaj napisane oczywiście opis pomiesz-, pomieszczeń grzewczych, bo mm, powiem szczerze, że kiedyś jeszcze na początku lat dwutysięcznych spotkałem się między innymi właśnie z firmą Hertz, gdzie tam było ustawienie do sześciu. Teraz już w tej chwili standardem jest do pięciu regulacja. I tak przy pięciu mamy dwadzieścia osiem stopni, przy czwórce jest dwadzieścia cztery stopnie, czyli tutaj według, według instrukcji to jest łazienka i ubikacja. Biuro dwadzieścia dwa stopnie, czyli takie tam niecałe, niecała czwóreczka. Trójka to jest dwadzieścia, pomieszczenie mieszkalne dzienne, no tak moim zdaniem tak powinno być dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Osoby, które są ciepłolubne, pewnie będą musieli bliżej czwórki ustawić. szesnaście warsztat, szesnaście stopni, czyli tutaj przy dwójce, jedynka klatka schodowa, piwnica i zabezpieczenie przed zamarznięciem gwiazdka. No zobaczymy, jak to będzie działało. Jestem, jestem szczerze, szczerze jestem zainteresowany. Zostało to zakupione przez Allegro z jakiejś tam firmy, już w tej chwili nawet nie wiem, bo paczka tak naprawdę trzy dni tutaj leżała i mówię, dzisiaj chyba już nagram filmik, bo już pora. Tak naprawdę sezon, kiedy nie było ogrzewania, to ja też właśnie chciałem, nie chciałem zamęczać innymi filmami, ale będę teraz robił filmy już w miarę regularnie, jeszcze trochę jest czasów urlopu, wakacji, także jeden z pierwszych filmów i mam nadzieję, że tutaj również inne ciekawe rzeczy wlecą. Będę tutaj, nagram jakiś filmik w trakcie montażu, też zobaczycie, jak to wygląda przygotowanie. Natomiast po prostu niestety, no tak się stało, że zaczęło to kapać i trzeba to, trzeba to, słuchajcie, zmienić, dlatego że Znaczy to od razu mówię, że temperatury nie było dużej, bo ja oczywiście, jak wiecie, mam zawór y, trójdrogowy, ale niestety to jest, co są, to jest jakby trzeci sezon w tej chwili. Tutaj będzie pracy, z tym, że jest rzecz ciekawa i niestety one kilka sezonów ładnych, czyli tak naprawdę dziewięć lat, pracowały na temperaturach niestety wysokich, bo nawet dochodziły do sześćdziesięciu stopni. W związku z tym stało się tak, jak się stało, że no niestety tutaj jest problem, że zaczęło pokapywać. Oczywiście jak były ciepłe, jak grzejniki grzały całym sezonem, to nie było tego widać, że pokapuje, bo po prostu materiał się rozszerzył. Teraz jest zimno. Zobaczcie, jak to w ogóle w tej chwili wygląda. Mamy tutaj cały czas woda niedolewana przez cały sezon. Tutaj letni możecie zobaczyć, jak wygląda sytuacja. I dwadzieścia dwa stopnie. Temperatura taka pokojowa naszego buforu ciepła. Natomiast ogrzewanie ciepłej wody użytkowej jest bardzo fajne. Dzisiaj no, było dużo deszczu, także, e, także bardzo mało tutaj jest e, nagrzane, ale jest bardzo fajnie również. Od początku sezonu grzewczego na panele fotowoltaiczne, czyli tak naprawdę od kwietnia, e, kolejny rok bardzo dobrze to się sprawuje, ten cały ekopulsar, ale również Wam powiem, że tak jak zawsze co roku, nigdy w okresie letnim nie palę w kotle. Zawsze mi ten zbiornik, który tutaj mam, po prostu wystarcza. Mam nadzieję, że również przez cały ten sezon również też wystarczy podgrzewanie tej ciepłej wody, mimo że czasami jest dzień pochmurny, tak jak dzisiaj, ale jeżeli chodzi o ogrzanie tej ciepłej wody za pomocą paneli fotowoltaicznych, myślę, że jestem zadowolony i kolejny rok tutaj to pięknie działa. Myślę, że dopiero pierwsze palenie w kotle to będzie gdzieś początek września, jeżeli będzie chłodno, tak jak w tamtym roku, a teraz po prostu trzeba przygotować na kolejny sezon to, co jakieś są drobne usterki, bo zawsze jest tam coś do przygotowania. Oczywiście jeszcze czeka mnie wyczyszczenie komina na nowy sezon, bo w tym jakoś mi się nie chciało teraz wyczyścić, także dopiero gdzieś tam we wrześniu pewnie wejdę na dach, albo będzie któregoś dnia chłodno, a będę miał wolny czas. Także to na najbliższy czas, czyli zakładamy nowe zestawy do grzejników i już niedługo widzimy się w kolejnym filmie. Będę starał się już filmy regularnie publikować. Myślę, że będziemy publikować filmy na początku raz na tydzień, a potem jak będzie więcej materiału i będą również ciekawe wiadomości, będę publikował dwa razy w tygodniu. Także trzymajcie się i życzę Wam miłych wakacji i dobrego przygotowania do sezonu grzewczego. Zapraszam na kanał Bufor i Drewno. Do zobaczenia.